Cześć, widzowie, dzisiaj nagrywam dla was kolejny filmik z FC Mobile, ponieważ dawno ich nie było, a wczoraj odbierałem dużo nagród. Teraz będę grał oczywiście w VS Attack. Trafiłem Caicedo, Otavio, Kososę i Bryce'a Mendesa. Jeżeli nie będzie jeszcze jednej nowej subskrypcji, to będzie to dzisiaj ostatni dzień daily. Polecam więc przez to zasubskrybować kanał. Trafiłem teraz Orsoliego i 600 uniwersalnych tokenów. Mam do odebrania 1250 właśnie tutaj gemów, co widać. I mogę wyjść z tego. Tego nie mogę odebrać, bo już jest płatne. FC Mobile Calendar też nie. Tutaj to też nie i mam dosyć dużo uniwersalnych tokenów, więc wejdę teraz do storu i zobaczę, co można kupić za unikalne tokeny. W sumie to nie wiem nawet. O, jakiś darmowy gracz, więc chętnie go odbiorę. Może trafię nawet 89, ale raczej nie. Właśnie się tego spodziewałem. Wychodzę z tego już. Ballon d'Or Pack. I szukam tutaj nie tą paczkę, tylko tutaj tą właśnie uniwersalne tokeny, ale to potem może. Teraz wejdę w normalny sklep. Kupię Tytana za 3000. Zobaczę, co mi z niego wypadnie. Najpierw oczywiście ci gorsi, nawet niezbyt dobrze, nawet nie pod srebro ani złoto podchodzący, ale tutaj Włochy, LW, Toronto, nie wiem, kto to może być. A, Insigne, no to tego bym się nie spodziewał, nie wiedziałem, gdzie on po prostu gra, ale może się zmieści w składzie. Właśnie w tym składzie się zmieści, czy nie? Tak, zmieścił się Insigne. Mam bardzo na razie dobry skład, szczególnie ten Gabriel Jesus jest na fajnej pozycji. I ruszam z pierwszą rundą. Będzie to runda VS Attack, tak jak zwykle. Mam nadzieję, że uda mi się tą rundę wygrać. No mam bardzo podobne szanse co mój przeciwnik. Obydwojga mamy basicowe szanse, good szans, no dobre szanse i no to najlepsze szanse. I teraz pokażę mój skład. I overall przeciwnika to najpewniej 95, 96, też 95 i mogę Ruszać z atakiem. Tutaj Gabriel Jesus do Rodrigueza. Rodriguez. Gabriel Jesus. Ładna bramka na 1-0. Tutaj właśnie Alexander Arnold do Gabriela Jesusa. Gabriel Jesus 2-0. Gabriel Jesus już 3-0. No łatwo idzie pokonać ten Liverpool. Piłka do Gabriela Jesusa. Niestety nie trafia teraz. I jest koniec tej akcji. Alexander Arnold podaje do Gabriela Jesusa. Gabriel Jesus na 4-0. Ciągle ten przeciwnik mój nie może dojść do siebie. Gabriel Jesus tym razem zablokowany przez Buffona. Strzelił bramkę na 4-1. Gabriel Jesus podaje do Rodrigueza, który to do Aleksandra Arnolda. On do Götze. Niestety ta piłka nie przechodzi. Gabriel Jesus. Została mu odbita piłka. Tutaj Kvaratskhelia zdobyła bramkę przeciwników, a u mnie na razie nikt długo nie zdobywa bramki. Piłka do Gabriela Jesusa, natomiast niedokładna. Tutaj to muszę podać. No niestety zostało mało czasu. Insigne. Nie lubię takich piłek. Właśnie chodziło mi o takie Gabriel Jesus, takie wolę zdecydowanie bardziej, bo to jest bramka na 5-3. Wszystkie moje bramki są Gabrielem Jesusem, co można zauważyć. I kontynuuję. Mam 8 uniwersalnych tokenów. Kolejną rundę gram. Gram na rankedach. Tutaj trafiam na jakiegoś przeciwnika Palestino, ale moje szanse są o wiele gorsze od jego, czyli mimo, że ma mało fanów, to ma dobry overall. No, bo mój overall to jest 95, a jego overall to pewnie będzie coś koło 97. On ma overall 102, naprawdę on ma overall 102, to raczej z nim przegram. Jest to gracz z nazwami 3 kropki. Gabriel Jesus, no musi tutaj iść podać do Iwana Martina. Iwan Martin oddaje strzał z daleka, bo nie miał jak się kiwać. Musiał tutaj Gabriel Jesus by dobrze zejść. Podaje do Götze. Götze oddaje dobry strzał, ale nie ma bramki. Za to Szewczenko trafiał przeciwników. Tutaj Iwan Martin. Iwan Martin.
No i piłka nie trafia do Godze. Højbjerg do tyłu, ale niestety piłka zablokowana, a już jest 3-0. Højbjerg do Rodrigueza, Rodriguez do Gabriela Jezusa, Gabriel Jesus do Rodrigueza. Niestety ta piłka znowu nie przechodzi, a Talisca strzela bramkę na 4-0. Gabriel Jesus do Rodrigueza. Ta piłka do niego nie dochodzi. Ivan Martin do Rodrigueza 5-0. Mam nadzieję, że uda mi się jeszcze strzelić chociaż jedną bramkę. Rodriguez, Gabriel Jesus. Tracę piłkę. Gabriel Jesus. 7-0 już dla mojego przeciwnika. A zostało mi mało czasu, nie mam great chance, więc chyba muszę oddać piłkę za darmo, tak, żeby mieć szansę na great chance. I jest po meczu, przegrałem 7-0. Naprawdę, więc muszę się wziąć do roboty, bo tutaj nawet nie chodzi o to, że zdobędę mniej uniwersalnych tokenów, po prostu ja stracę fanów. To prawda to było o 2000, ale trudno. I kolejną rundę zaczynam. Mam tym razem więcej fanów, ale no nie mam lepszych szans, czyli jego skład będzie miał pewnie nawet i 100, 101 overalla. Patrzę na to, że mój skład ma 95 i obydwoje, co prawda jesteśmy na Pro 2, ale jest to bardzo mała różnica, tylko 300 fanów. On ma właśnie skład overall 100, o tym mówiłem, ja mam skład overall dla 95, więc tutaj Rodriguez musi przebiec podać do Gabriela Jezusa, no ale już Solanke u niego strzela, ja nie mam praktycznie z nim szans, ale szanse zawsze mam, więc powinienem grać jak zawsze dobrze. Niestety źle podał mój zawodnik Ivan Martin i Gabriel Jesus ma piłkę, obraca się z nią, ale był to słaby strzał, a Griezmann strzela bramkę na 2-0. Tutaj 2-1, ale to i tak nie jest na razie dobry wynik. Tutaj podanie Rodrigueza, Godze, tracę tą piłkę, Højbjerg, Højbjerg, nie udało mi się. 1-3 już naprawdę. Solanke, znowu ten sam Solanke strzela. Tutaj Erner Sif strzela, a jest 4-1, ja jeszcze trafiam w mur.
Insigne podaje do Gabriela Jezusa, ale piłka do niego nie trafia. Gabriel Jesus biegnie teraz. Ivan Martin. Ivan Martin. Niestety traci piłkę. Gabriel Jesus. Rodriguez traci tą piłkę. Mam kolejną great chance. Gabriel Jesus trafia na 2-5. I mam jeszcze jedną szansę tym Ivanem Martinem do Gabriela Jezusa, ale już jest po czasie i znowu tracę fanów. Tutaj jeszcze zagram ostatnią rundę i będę kończył ten filmik. Pamiętajcie, macie czas do jutra rana, żeby wbić jedną subskrypcję, jak chcecie jeszcze jeden dzień daily. Inaczej to będzie ostatni dzień daily. Teraz będziemy mieli bardzo podobne statystyki. On ma 94. Ja mam za to 95, dlatego ja też mam szansę na normalne, basicowe. A on też ma szansę na great i to dużo. Tutaj właśnie podaje, ale piłka nie trafia do Rodrigueza. Rodriguez, znowu piłka do niego nie trafia, ale Ronaldinho u niego strzela. Muszę się pozbierać, bo teraz 1-1. Szybka odpowiedź. Traci piłkę przeciwnik i mam teraz szansę na oddanie strzału. Niestety strzał jest zablokowany. Tutaj jest podany do Winauvelli. Znowu zablokowany strzał. Ronaldinho znowu strzela. Czy będzie szybka odpowiedź? Gabriel Jesus z daleka. Ivan Martin też z daleka. Bo czekałem na jakąś lepszą akcję. Gabriel Jesus, Gattuso. Gabriel Jesus 2-2. Ale niestety mój przeciwnik jest w ataku. Insigne. Nie dolatuje do niego piłka. Jest 3-2 już, bo Osimhen strzela. Ivan Martin. Nie mówcie, że będzie za chwilę 4-2. Tak też właśnie jest. Muszę oddać strzał. 3-4. No, zostało mi mało czasu, więc piłka do Gabriela Jezusa, ale to broni. Broni to niestety bramkarz drużyny przeciwnej. Gabriel Jesus już na 4-4. No nie wchodzi tutaj raczej opcja remisu, raczej ktoś jeszcze wygra 5-4. Mam jeszcze jedną akcję, jest bardzo ważna ta akcja, bo jakby co, może tak samej akcji strzelić przeciwnik, ale on jej już nie miał. I chociaż ma jeszcze akcję, właśnie o tym mówiłem, 5-5, nawet 6-5 dla niego, bo zdobył dwie bramki. Zdążył zdobyć dwie bramki i przegrałem ten mecz.
Możecie zasubskrybować mój kanał, oglądać, jeżeli oglądacie tylko FC Mobile Brawl Stars, jeżeli na odwrót trafiliście tutaj przypadkiem, to też odbiorę jeszcze tylko extra time'a i będę kończył. Właśnie tutaj są te piki, jeden z trzech i biorę tutaj Gonzalesa. Do następnego filmiku. Cześć.